Na drugą kawę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym zaprasza Park Naukowo-Technologiczny w Opolu.
Dzień dobry, w piątkowym wydaniu Drugiej Kawy witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Tomasz Kostuś, wicemarszałek województwa. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie marszałku, spotkał się pan ostatnio z ministrem spraw zagranicznych Grzegorzem Schetyną. Rozmawialiście o bezpieczeństwie energetycznym. Czy my jako region, a także jako kraj możemy się czuć w tych okolicznościach politycznych i gospodarczych bezpieczni? Nie zabraknie nam nie tylko ciepłej wody w kranie, ale też prądu w gniazdkach?
Jesteśmy krajem bezpiecznym energetycznie, a na mapie naszego kraju Opolszczyzna jawi się jako absolutnie zielona wyspa. Przypominam, że my produkujemy prądu jako województwo, jako region znacznie więcej niż go zużywamy. Poza tym nowe instalacje, nowe projekty, nowe inwestycje, takie jak na przykład rozbudowa elektrowni Opole, takie jak budowa 5., 6. bloku energetycznego, sprawiają, że Opolszczyzna jest najbardziej energetycznym województwem spośród wszystkich 16. Przypominam również, że nie tak dawno w zakładach azotowych Kędzierzyn było wmurowanie kamienia węgielnego pod dużą inwestycję, a więc pod budowę kolejnej dużej elektrociepłowni. To wszystko świadczy o tym, jak jesteśmy silni, jaką mamy pozycję na rynku energetycznym, nie tylko w kraju, ale również tej części Europy.
Już wkrótce, za kilka dni, we wtorek mamy trzeci Opolski Kongres Energetyczny. Tam będziemy się chwalić tym, że jest tak dobrze, czy raczej szukać takiej dziury w całym, miejsc słabych, w których coś można poprawić?
No, powiedziałem przed chwilą, że jesteśmy najsilniejszym energetycznym regionem. Mówiłem o tym, jak wiele tutaj się zrealizowało i jak wiele przed nami. To zobowiązuje. Dlatego raz w roku w ramach Opolskiego Energetycznego Kongresu podsumowujemy to, co się zdarzyło, to, co jest i to, co za chwilę będzie. Robimy to nie tylko z udziałem urzędników, nie tylko z udziałem samorządowców, ale przede wszystkim z udziałem naukowców i przedsiębiorców. To już jest trzecia edycja Okena. Chcielibyśmy, tak jak powiedziałem, podsumować, ale również nakreślić kierunki rozwoju. Również w takich ważnych, strategicznych obszarach, projektach jak projekt Prosument, a więc dofinansowywanie mikroinstalacji dla rodzin, dla małych odbiorców.
Widać takie zainteresowanie tymi małymi biogazowniami czy małymi elektrowniami, farmami wiatrowymi?
No, trudno mówić w tej chwili o euforii, natomiast naszym zadaniem jest właśnie promocja, jest popularyzacja, jest uświadomienie nie tylko jak ważne są to sprawy dla rozwoju gminy, dla rozwoju województwa, dla rozwoju kraju, ale również uświadomić, jak ważne jest to dla ochrony środowiska.
Dlatego, by ta niskoemisyjna gospodarka nam się rozwijała. Dlatego ważne są takie kongresy, dlatego ważna jest współpraca ze środowiskiem przedsiębiorców, ze środowiskiem akademickim, no i wreszcie z naszymi naukowcami i mieszkańcami, których bardzo serdecznie na 9 czerwca tutaj do Centrum Wystawienniczo-Kongresowego zapraszam.
Do Parku Naukowo-Technologicznego. To obok.
Proszę.
Do Parku Naukowo-Technologicznego, to obok.
A co ja powiedziałem?
Do Centrum Wystawienniczo-Kongresowego.
To z przyzwyczajenia dlatego, że spotykamy się właśnie tutaj w CWK.
To jest ta sama część Opola.
Oczywiście obok, tak jest. Tak.
Panie marszałku, kilka miesięcy temu weszła w życie nowa ustawa o odnawialnych źródłach energii. Ona ułatwi tworzenie tych mikroinstalacji, czy tak jak to często w Polsce bywa, skomplikuje? Przynajmniej od tej strony formalnej.
Myśmy bardzo długo czekali na tą ustawę. Projekt Prosument jest wyjściem naprzeciw oczekiwaniom, przede wszystkim tych, którzy chcieliby instalować te mikroinstalacje w swoich domach. To jest bez wątpienia przyszłość. Na to są środki w formie i dotacji, i pożyczek. I chcielibyśmy również, żeby za pośrednictwem kongresu, o którym przecież dzisiaj mówimy, poprzez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, o tym całym otoczeniu, o tych procedurach, bez wątpienia o barierach, ponieważ tej biurokracji jest bardzo, bardzo dużo i trzeba się z tym liczyć, że to nie są łatwe dofinansowania, to nie są łatwe projekty. O tym chcielibyśmy wszystkim powiedzieć. Natomiast ważnym elementem również w naszym kongresie, bo mówiliśmy o współorganizatorach, to jest samorząd województwa, to jest miasto Opole, to jest wreszcie Tauron. A więc ci, którzy na co dzień tą energetyką się zajmują, ci, którzy za tą dystrybucję odpowiadają. To również jest ich rola, by o nowinkach, technologiach, o najnowszych innowacjach, o programach, które powodują zmniejszenie zużycia energii elektrycznej powiedzieć.
Wspomniał pan na początku rozmowy o tym, że jesteśmy taką zieloną wyspą, czy także zieloną wyspą w kontekście zielonej energii wytwarzanej. Pamiętam chyba 2 lata temu na kongresie była mowa o tym, że mamy taki potencjał, że może 1000 wiatraków u nas stanąć. Ile z nich faktycznie się pojawiło?
No, daleko nam jeszcze do Zielonej Wyspy, jeżeli chodzi o energetykę odnawialną. Natomiast warto powiedzieć, że w ostatnim czasie wiele w tym zakresie zrobiliśmy, a startowaliśmy przecież od zera. W roku 2008 tutaj nie było żadnej instalacji. Myśmy tak naprawdę dopiero nakreślili sobie program, nakreśliliśmy sobie cele, które chcemy zrealizować. I muszę powiedzieć, że z tego poziomu niecałych 2% przeskoczyliśmy poziom 5%. To świadczy o tym, jak wiele zrobiliśmy. Natomiast proszę pamiętać, że my jesteśmy regionem energetycznym, ale ta energetyka to energetyka konwencjonalna, nieodnawialna. Tym bardziej cieszymy się, że zaczynając od zera stworzyliśmy tutaj warunki do rozwoju energetyki odnawialnej, czego przykładem są zrealizowane inwestycje, takie jak na przykład farma wiatrowa w Pągowie, Kamienniku.
liczne elektrownie wodne na ciekach naszych największych rzek, czy też pierwsze powstałe biogazownie. Wreszcie taką przyszłością dla regionu, również w kontekście prokonsumenta, jest rozwój fotowoltaiki. Na to stawiamy. To jest przyszłość i o tym chcielibyśmy na naszym kongresie już niedługo tutaj w PMT powiedzieć.
Ja mam takie wrażenie, jak się jedzie przez województwo opolskie i przekracza się granicę, wjeżdża się do Czech, przejedzie się tam kawałek tego terenu sąsiadów, to my w porównaniu z nimi jesteśmy chyba bardziej pustynią niż zieloną wyspą jeszcze pod tym względem tej zielonej energii.
To zależy gdzie. Jeżeli jesteśmy w województwie pomorskim czy zachodniopomorskim, to kompleksów absolutnie nie ma. To Czesi mogą do nas przyjeżdżać i podpatrywać, jak ta energetyka, w szczególności w tym sektorze wiatrowym, się rozwija. Jeżeli chodzi o fotowoltaikę, zgoda. Czesi nieco szybciej rozpoczęli program współfinansowania tego segmentu rozwoju energetyki odnawialnej, natomiast nie odbyło się to bez błędów. W tej chwili Czesi bardzo dużo do tego dopłacają, jak gdyby nie doszacowali całego tego programu, za co płacą bardzo wysoką cenę. My między innymi na ich błędach się uczyliśmy. Dlatego to dopłacanie do tej energetyki odnawialnej w kontekście fotowoltaiki na pewno będzie mniejsze niż w Czechach jeszcze kilka lat temu.
Kilka dni temu spotkał się pan, <clears throat> przepraszam, z partnerami z Nadrenii Palatynatu. Rozmawialiście wspólnie też z Uniwersytetem Opolskim o tym, by w Dąbrowie Niemodlińskiej, tam w pałacu, stworzyć taki ośrodek poświęcony ekoenergetyce. Czy to się uda? Czy taki ośrodek jest nam potrzebny?
To jest projekt Uniwersytetu Opolskiego. Ten projekt jest bardzo przyszłościowy. Ja od pierwszych chwil włączyłem się w jego lobbying w najlepszym słowa tego znaczeniu i jak tylko jestem potrzebny, na takich spotkaniach się pojawiam. To jest projekt, którego celem jest stworzenie takiego centrum edukacyjno-badawczego na bazie zamku w Dąbrowie, którego właścicielem jest Uniwersytet Opolski, przy czym to miałby być program taki, czy projekt międzynarodowy. Projekt, który sieciowałby współpracę polsko, czesko, niemiecko, ukraińską. Chcielibyśmy, by właśnie tam edukować, szkolić, promować rozwój energetyki odnawialnej, ale również testować, ale również prowadzić badania. Nie w wymiarze takim lokalnym czy nawet regionalnym, tylko w wymiarze międzynarodowym. To jest duży projekt, tak jak powiedziałem, on wymaga dużego zaangażowania nie tylko sił, środków, ale również wszystkich tych, którzy mogliby tej sprawie pomóc i takich partnerów, którzy chcieliby się w to włączyć, poszukujemy. Takim naturalnym partnerem są na przykład nasi przyjaciele z landu Nadrenia Palatynat, partnerzy, z którymi współpracujemy od roku 2001 i to między innymi poprzez właśnie naszych przyjaciół samorządowców z tego landu, udało nam się wiele rozwiązań przenieść i zaadoptować tu na Opolszczyźnie. Sam organizowałem w roku 2009 podróże studyjne dla samorządowców, dla rolników, dla przedsiębiorców, które w tej chwili procentują konkretnymi rozwiązaniami, konkretnymi projektami.
I jakieś środki unijne uda się wykorzystać do adaptacji tego budynku?
Bez wątpienia tak, natomiast tutaj środki z poziomu tego lokalnego czy nawet regionalnego to za mało. Trzeba sięgnąć po środki te z projektów czy przeznaczonych na wsparcie projektów międzynarodowych, czy też projektów krajowych. Między innymi temu służyła wizyta ministra spraw zagranicznych, pana Grzegorza Schetynę, który odwiedził Uniwersytet Opolski i miał okazję wsłuchać się w propozycje, w plany rozwojowe uczelni ze szczególnym uwzględnieniem realizacji projektu Dąbrowa.
Czyli jest szansa na to, że żarówki będą nam w domach dalej świecić.
Głęboko w to wierzę. Znaczy, <laughs> to jest oczywiście pewnik, natomiast ja głęboko wierzę w to, że województwo opolskie tą energetykę nie tylko konwencjonalną, ale również odnawialną pięknie w najbliższych latach rozwinie, między innymi dzięki środkom unijnym, między innymi dzięki takim projektom jak Dąbrowa.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Tomasz Kostuś, wicemarszałek województwa, był gościem w programie Druga Kawa.
Dziękuję pięknie.